Wakacje to cudowna okazja na wspólny czas, budowanie wartościowych relacji z najbliższymi. To okazja do wspólnej radości, ekscytacji, przygody, rozmów, śmiechów, wspólnych posiłków i wypraw. Równocześnie jednak to też taki czas, kiedy jesteśmy ze sobą więcej. Wyjazd, pakowanie się, nowe miejsce, nieprzetarte wakacyjne ścieżki, też często po prostu zmęczenie, zaskoczenie, to wszystko, co może też rodzić emocje i napięcia. Zapraszam Ciebie na, na mój najnowszy film pod tytułem Napraw swoje relacje, zmieniając tę jedną prostą rzecz. W wakacje często wychodzimy ze swojej codziennej strefy komfortu, z takiego przewidywalnego świata, rytmu. W rodzinnej naszej grupie planujemy, debatujemy, podejmujemy wspólne decyzje i to normalne, że mogą nam czasem puszczać nerwy. Kiedy jesteśmy zdenerwowani, zmęczeni, źli, bardzo mocno zawęża nam się taka obiektywna perspektywa i zaczynamy widzieć wszystko w innym świetle, zaczynamy wiedzieć bardzo dużo o intencjach, szczególnie tych negatywnych drugiej strony. Uruchamia nam się obwinianie i co? No i wakacje albo jakiś kawałek wakacji zepsute. Ponieważ bardzo szkoda rodzinnych relacji, najbliższych relacji, relacji z ludźmi, których kochamy, nie tylko wakacje, ale też tak po prostu zawsze. Prezentuję Ci dzisiaj i chcę Ci dzisiaj zaprezentować taki, wydawałoby się, że może prosty, trochę prosty, trochę nieprosty, ale na pewno dość magiczny sposób, który wdrożony w Twoje rozmowy, w Twoje relacje, w Twoje życie rodzinne zmieni bardzo, bardzo dużo. Gwarantuje wręcz zmianę. Otóż, o co chodzi? Wszędzie tam, gdzie przy rosnących emocjach w swojej rozmowie wstawiasz, wstawiałaś, wstawiałeś dotychczas wykrzyknik, postaw znak zapytania. Zakwestionuj to, co mówisz, tak wewnętrznie, zmień formę, raz na zawsze zamień w swojej rozmowie wszystkie wykrzykniki na znaki zapytania. Brzmi dziwnie, co? Myślę sobie, że tak. Natomiast jak to, jak to wtedy może wyglądać? Zamiast emocjonalnego zdania w stylu, bo tobie się nigdy nie podoba, co ja zaproponuję. No, kiedy tam coś ustalamy, powiesz, słuchaj, czy jest tak, że tobie się nigdy nie podoba, gdy ja coś proponuję? Czyli trochę wątpię w to, co mówię.
Trochę wewnętrznie kwestionuje to, co normalnie z wykrzyknikiem leci jako oskarżenie. Inny przykład. Zamiast, bo ty zawsze chcesz mi zrobić na złość, mówisz, słuchaj, czy to jest tak, że ty mi tym czymś, co ta dana osoba robi, czy ty tym chcesz mi zrobić na złość? No i co? I taka prosta, wydaje się, zamiana wnosi absolutnie coś innego. Zmienia, zmieni przede wszystkim energię wypowiedzi i zmieni w rezultacie losy tej rozmowy. Jak to się dzieje? Gdybyśmy mieli to też w jakiś sposób zrozumieć i zatrzymać się przy tym, jakie mechanizmy tutaj się uruchamiają. Otóż dzieje się tak z trzech powodów. Po pierwsze, nie da się zadać pytania krzycząc, czyli inaczej też jeszcze nie da się tak bardzo krzyczeć, zadając pytanie, bo to jest nienaturalne. A więc kiedy w takiej sytuacji już emocjonalnej, gdzie naturalnie podnosi się nam też ton głosu, gdzie zaczynamy właśnie coraz bardziej oskarżając tam krzyczeć, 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 mówić głośniej, nie wybuchniemy. Czyli zobacz, to jest też dla nas, dla, dla, dla mówiącego, nie wybuchniemy, bo ten znak zapytania wymusi w nas inny ton wypowiedzi. Po drugie, taka subtelna zmiana polegająca na tym, że, na, polegająca na tym, że buduje pytanie, robi coś jeszcze drugiego, wymusza zatrzymanie się na chwilę przy tym, co chcemy wypowiedzieć. Zanim wyrzucimy takie standardowe, bardzo nam dobrze już znane oskarżenie w stylu bo ty zawsze albo bo ty nigdy, będziesz musieć się na chwilę zastanowić, przez chwilę zastanowić, na chwilę zatrzymać, żeby przez taką mikrosekundę przebudować wykrzyknik na znak zapytania i żeby poszła inna intonacja, żeby poszło to też takie zakwestionowanie tego, co chcemy powiedzieć i żeby poszła też taka nasza refleksja, że okej, dopuszczam, że sprawdzę z drugą stroną, czy tak jest. Po trzecie, kiedy zaczniesz robić zapytania, znaki zapytania zamiast wykrzykników, no właśnie, najbardziej stworzysz sobie przestrzeń na wątpliwość. Na wątpliwość w to, co chcesz wypowiedzieć, albo co chcesz już podniesionym głosem bardziej nawet wykrzyczeć niż powiedzieć. Wtedy zamiast osądu pytasz, I w pakiecie równocześnie pozwalasz rozmówcy odnieść się do tego, co mówisz, odnieść się do twojego oskarżenia, więc zostaniecie wciąż w dialogu, bo jeżeli rzucam oskarżenie, bo ty nigdy, bo ja zawsze, bo to zawsze takie jest, zawsze, nigdy, nie? To są te słowa takie, które od razu już jadą z oskarżenia. Kiedy zamiast tego mm, pytasz, zatrzymujesz się, intonację inną, inną y, też w tym pakiecie robisz, to ta, ta osoba też odbiera pytanie, a nie oskarżenie. E, Oskarżenie, które, które leci do e, rozmówcy, od razu wyzwala obronę. Pytanie daje przestrzeń też tej drugiej stronie na refleksję, na pomyślenie. Ta osoba się mniej musi bronić albo się nie broni, okej, tylko zaczyna myśleć o tym, jak jest. Bardziej słyszy też, jakie to jest dla nas, kiedy, kiedy w taki sposób sformułujemy w, w tej interakcji nasze pytanie. I te trzy powody sprawiają, że tak prosta modyfikacja robi cuda. I w najbliższej rodzinnej rozmowie, przyjacielskiej, gdy poczujesz, że rosną emocje, że zaczynasz się irytować, że zaczynasz się denerwować, zauważ to. Zauważ, że tak się dzieje. I kolejne zdanie, zanim wypowiesz z wykrzyknikiem, opatrz zaciekawionym, dopuszczającym, że się mylisz, chcącym wyjaśnić, z intencją wyjaśnienia, znakiem zapytania. To naprawdę game changer Twojej relacji i dobrego nastroju wakacyjnych spotkań. Wypróbuj i naprawiaj, bo warto, szczególnie i przede wszystkim z tymi ludźmi, którzy są ci bliscy, na których ci zależy, których kochasz. Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o innych filmach, o kolejnych nagraniach, które tutaj dla Ciebie przygotowuję, zasubskrybuj koniecznie mój kanał, włącz dzwonek powiadomień. Zapraszam Cię też do wszystkich innych dotychczasowych filmów, które znajdziesz na moim kanale. Do zobaczenia, bądźmy w kontakcie.